Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków.
Drodzy bracia i siostry, nasz biskup Antoni Pacyfik Dydycz, pasterz Kościoła Zawiśczyńskiego, ustanowił księdza Ryszarda Zalewskiego proboszczem tutejszej prostyńskiej parafii.
Przed tygodniem pożegnaliśmy proboszcza parafii pod wezwaniem Przenajświętszej Trójcy Świętej Anny, księdza kanonika Krzysztofa Maksymiuka. Po ponad czternastu latach pracy w tej parafii odszedł na zasłużoną emeryturę. Dziś w murach naszego kościoła witamy księdza kanonika. Obdarzamy księdza kanonika pełnym zaufaniem i oferujemy daleko idącą pomoc.
Bóg zapłać.
Życzymy księdzu kanonikowi wszelkiej pomyślności, samych sukcesów w tej jakże trudnej i odpowiedzialnej pracy, a jednocześnie prosimy dobrego Boga, aby księdza poczynania wsparł swą siłą. Serdecznie witamy w naszej małej ojczyźnie, jaką jest gmina Małkinia Górna. Szczęść Boże!
Otworem serca, a głos nasz woła. Księże proboszczu, zakłóć w mnie oko i patrz uważnie, patrz w nie głęboko. Jest w nich cierń grzechu, konkol i głód. Racz leczyć serca Twych nowych sług. Choć Tyś nam obcy, proboszczu miły, serca do Ciebie już przemówiły. I Ty w swym sercu roznieć ognisko, Przytul nas, zgarnij, blisko, ach blisko. Ucz nas, umacniaj, chroń i broń od trwóg. Niech błogosławi Twej pracy w Trójcy jedyny Bóg.
Szczerą miłością i jesteś przez nas witany z wielką i szczerą radością. Szczęść Boże! Naszej parafii. Być dzisiaj kapłanem, troszczyć się o zbawienie powierzonych sobie ludzi oraz o dobro materialne parafii nie jest zadaniem łatwym, ale jakże trudnym i odpowiedzialnym. W imieniu młodzieży chcemy Wam powiedzieć, że przyjmujemy Wasze ojcowskie zwierzchnictwo i pragniemy pod Waszym kierunkiem wzrastać w wierze i dążyć do zbawienia. Jednocześnie spełniać zadaną misję i promieniować wiarą. Życzymy dużo zdrowia, wszelkiej pomyślności, obfitości łask Bożych, byście czuli się dobrze w naszej społeczności, nie jako goście, ale jako domownicy. Niech Bóg w Trójcy Świętej będzie dla Was siłą w tej posłudze, a Maryja, Matka Kapłanów, otacza Was swoim wstawiennictwem. Tego z całego serca życzymy.
Księże proboszczu i księże wikariuszu. My, przedstawiciele Akcji Katolickiej, w imieniu całej wspólnoty parafialnej witamy Was serdecznie na tej pięknej i gościnnej ziemi prostyńskiej. Być kapłanem w dzisiejszych, jakże trudnych czasach, gdzie Kościół jest ciągle atakowany i poniżany, nie jest rzeczą łatwą. To trudne i odpowiedzialne zadanie. Nie bójmy się, kształt naszej wiary na dziś i jutro zależy przecież od nas samych. Pragniemy i życzymy, abyście w tym miejscu odkryli i poczuli ciepło rodzinnego domu, aby wasze pielgrzymowanie do Boga było i naszą pielgrzymką do tego samego celu. Czcigodny księże proboszczu, parafia o pięciowiekowej tradycji, którą obejmujesz, niech stanie się spełnieniem Twoich najszlachetniejszych planów i zamierzeń. A wytrwałość i mądrość, odwaga i łaska Boża niech będą bogactwem i źródłem w dążeniu do podejmowania coraz to nowych i lepszych wyzwań. Czuj się pełnoprawnym gospodarzem i najpiękniej, jak tylko potrafisz, bądź przewodnikiem na naszych drogach życia. Witając Was, drodzy kapłani, zapewniamy o modlitwie i o tym, że możecie liczyć na naszą pomoc i wsparcie, na nasze wspólne działania, które, mamy nadzieję, uświęcą to środowisko i Kościół w Polsce.
Dzięki waszemu przewodnictwu niech nasza parafia, przez wieki określana mianem Świętej Prostyni, zatętni życiem i zaowocuje głęboką wiarą. Życzymy wam, nasi prostyńscy kapłani, błogosławieństwa Bożego i mocy Ducha Świętego na każdy dzień. Zawierzamy was tej, która wiernie stała i czuwała u stóp ukrzyżowanego Syna. Polecamy opiece Trójcy Przenajświętszej za wstawiennictwem błogosławionego Jana Pawła drugiego i prymasa Tysiąclecia, którzy mają swój związek z Bazyliką Mniejszą w Prostyni. Niech nasza droga będzie wspólna. Niech nasza modlitwa będzie pokorna. Niech nasza miłość będzie potężna. Tak nam dopomóż Bóg. Szczęść Boże w naszej parafii.
Panie Boże, zapłać. Dobrze, że w tych trudnych czasach jest akcja katolicka. Nie zginiemy. Pasterzem strażaków na niedzielę.
Czcigodny księże proboszczu i księże wikariuszu, w imieniu Ochotniczych Straży Pożarnych z naszej parafii serdecznie Was witamy i życzymy wszelkiej pomyślności, obfitości łask Bożych, byście czuli się w naszej społeczności nie jako goście, ale jako domownicy. Życzymy Wam wytrwałości i odwagi w realizowaniu wyznaczonych celów, a my, druhowie, obiecujemy wsparcie we wszystkich poczynaniach dla dobra wspólnoty parafialnej. Szczęść Boże!
Panie Boże, zapłać. Pięknie.
Kochani kapłani, a my witamy Was chlebem i solą, aby nigdy w życiu nie zabrakło Wam chleba Bożego. Szczęść Boże.
Panie Boże, zapłać.
Czytanie z Księgi Przysłów. To mówi mądrość Boża. Pan mnie stworzył, swe arcydzieło. Przed swymi czynami, od dawna, od wieków jestem stworzona. Od początku, nim ziemia powstała. Jestem zrodzona, gdy jeszcze bezmiar wód nie istniał, ani źródła, co wodą tryskają, i zanim góry stanęły. Poczęta jestem przed pagórkami, nim ziemię i pola uczynił. Początek pyłu na ziemi. Gdy niebo umacniał, z nim byłam.
Tyś wielką chlubą naszego narodu. Wielki jest Pan i godzien wielkiej chwały w mieście naszego Boga. Świętego górę wspaniałe wzniesienie, radością jest całej ziemi.
Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Galatów. Bracia, gdy nadeszła pełnia czasu, Bóg zesłał swojego Syna, zrodzonego z niewiasty, zrodzonego pod, pod prawem, aby wykupił tych, którzy podlegali prawu, abyśmy mogli otrzymać przybrane synostwo. Na dowód tego, że jesteście synami, Bóg wysłał do serc naszych Ducha Świętego.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. W Kanie Galilejskiej odbywało się wesele i była tam matka Jezusa. Zaproszono na to wesele także Jezusa i jego uczniów. A kiedy zabrakło wina, matka Jezusa mówi do niego: nie mają już wina.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.
Tam gazeta na tych pamiątkach leży.